Okej, już się nagrywa.
Cześć, witamy serdecznie.
Witamy serdecznie, jak widzicie, jesteśmy w realu, a nie w wirtualu, także w Rock and Rojo Coop w kwestii powierzchni rzeczywistej.
Tak, podchodzimy koopem do browarów.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Także jak widzicie troszeczkę, nie wiem, czy można to nazwać modłą, nie krytyką, nie tego. To jest.
<laughs> Zniknąłeś z obiektywu.
Tak?
Wszystko gra.
Wow.
Musieliśmy, jest jak widzicie...
Lekko stronniczy, ale my jesteśmy bardzo stronniczy, bo ja lubię bardzo dobrą stronę.
Błagam cię. Nie musimy tego nagrywać. Ja muszę znosić takie rzeczy, naprawdę. No ale Rojo jest tego wart, żeby poznosić trochę wariactwa.
Magia kontrastu, kochani. <laughs>
Kilka interesujących detali. Przede wszystkim to, gdzie jesteśmy. To jest Kraków.
To jest Kraków. Fenomenalne miejsce. Dodatkowo pogoda dopisała.
O tak, cudownie.
Super sprawa.
Mamy jakoś tak, że jak się spotykamy albo we Wrocławiu, albo w Krakowie, to pogoda jest fenomenalna. Dobrze, dobrze.
No. <laughs> Przejdźmy do gamingu może, drogi bracie.
Nie, tak, to też swoją drogą, ale...
Ale trzeba było wejść, tak wmontować taką, wiesz, taką wejściówkę, taką, wiesz, terenową, na zasadzie, że jest fajnie, przytulnie.
<laughs> Słuchajcie, jesteśmy na imprezie gry offline, czyli imprezie gamingowej.
Taki stary piknik Gola, nie? Piknik przyjaciół w ogóle serwisu.
Bardzo przyjemna rzecz, można było zobaczyć kilka ciekawych materiałów filmowych Assassin's Creed'a, gdzieś tam żeśmy widzieli tego nowego objawienia.
Dokładnie tak. Poznać kilka fajnych osób z branży jak najbardziej.
O, tak, tak. No i czytelników też było co nieco, także bardzo miło, bardzo przyjemnie. I tak przy okazji, jako żeśmy się spotkali, tak jak zresztą ostatnio, mieliśmy trochę okazji, żeby obgadać nasze plany gamingowe na najbliższą przyszłość.
Dokładnie. Tym bardziej, że staramy się za każdym razem, kiedy spotykamy się w realu, jak to mówi Rock.
<laughs> Nie, tak nie mówię.
To ty mówisz w realu, no. A ja mówię w realu. I ludzie myślą, że to się jebnięte, a ja mówię o Supersamie. Nieważne. Obgadać takie standardowo tematy, w których byście się poczuli częścią materiałów, bo wy jesteście nasi pasjonaci, wierni widzowie, targetem naszych kanałów, o naszych planach w ramach cyklu Rock and Rojo. I dzisiaj się nawiązała bardzo sympatyczna rozmowa co do MMO.
No, no. Tak, tak. To jest. Ogólnie to już wiecie o tym nie od dzisiaj, że planujemy Guild Wars 2 i to jest poważna produkcja, w której na pewno spędzimy mnóstwo czasu i myślę, że będzie tam bardzo, bardzo udany koopik, ale coraz bardziej czas pokazuje, że na tą premierę trzeba będzie jeszcze trochę poczekać.
No. Razem z wami. Bez was nie ma nic.
Może nawet z rok, może trochę dłużej.
No, niestety.
Materiałów filmowych jest sporo, ale to wszystko pochodzi z tych targów, z pokazów oficjalnych. Nic się nie przedostaje.
I też z takich nieoficjalnych informacji, które no, kurczę, źle rokują, jeśli chodzi o osoby, które czekają na tą produkcję i którzy się już w niej powoli klimacą, czują, nie?
No, zresztą to jest tak, premiera Star Wars The Old Republic, która będzie jeszcze w tym roku, 20 grudnia, też pewnie wpływa trochę na odsunięcie <laughs> daty premiery Guild Wars 2, no bo trudno wypuszczać taki konkurencyjny tytuł, tym bardziej, że ten produkt BioWare wygląda bardzo solidnie.
Dokładnie, to jest powiedzmy odbijanie sobie, odprowadzanie potencjalnych nabywców, prawda? To jest troszeczkę też marketingowy strzał w stopę, jak to mówimy.
No. No. Chociaż...
Ale cieszmy się, że mamy wybór, cieszmy się, że mamy w co pograć w czekaniu na coś innego, nie?
No. Raz, że mamy, no. I nie musimy się zastanawiać, co wybierać na razie, no bo mamy tego Tora, mamy The Old Republic.
Mhm. Mhm.
I to właśnie to, co Rojo mówił o targecie. Bardzo interesujące jest to, że Star Wars oczywiście płatna gra, także troszkę inne osoby będą nią zainteresowane, ale jest bardzo duża siła marketingowa przeznaczona na to, żeby ludzi zachęcać do gry w gry MMO, <laughs> gry w gry MMO.
Mhm.
Co mnie bardzo cieszy, bo ja jestem fanem.
MMO.
No ale okej, mamy Star Wars w grudniu.
Mhm.
No i jak już wcześniej też mówiłem i może żeście mieli okazję to usłyszeć, namawiałem Roya do tego bardzo mocno.
Mhm. Rojo się przekonał, jak najbardziej zainspirowany tą całą kwestią konieczności czekania na ten tytuł, powiedzmy dla nas maincore'owy, targetowy, jakim jest Guild Wars 2. Cieszymy się, że... Znaczy, nie wiem, czy do końca powinniśmy traktować Star Warsy jako poczekajkę. To jest troszeczkę takie uwłaczające, bo ta gra broni się sama sobą.
No. No.
Dodatkowo jest to BioWare. Oczywiście dajemy tutaj pewien kredyt zaufania w postaci tej materii, że jest to dla nich powiedzmy taki start, jeśli chodzi o segment MMO.
No, tak.
Ale wszelkie informacje i powiedzmy relacje z osobami, które miały już przyjemność pograć w tą grę, no są bardzo dobrze rokujące.
Zresztą, no, to jest...
Rokujące! Ha!
<laughs> Słuchajcie, to jest tak. Ten Star Wars ma być bardzo niekonwencjonalną grą MMO. On ma, oczywiście, będzie się zasadzał na tych samych okolicznościach. Mamy świat gry, mamy postacie, mamy rozwijanie, mamy battlegroundy, mamy instancje, ale nacisk na fabułę w Star Warsach ma być podobno kolosalny.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest to, o co wielu fanów miało pretensje do BioWare, że nie wypuszczają kolejnego Kotora.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo ludzie to uwielbiali. Otóż w tych Star Warsach naprawdę kilka części Kotora się znajdzie i to, co ludzie, którzy grali i z którymi mogliśmy dzisiaj porozmawiać, mówili, potwierdza to.
Tym bardziej, że zaufana osoba z Gola nam sprzeda taką informację, że ta rozgrywka jest całkowicie niezobowiązująca, jeśli chodzi o styl gry. To znaczy, czy chcemy grać samemu, czy chcemy grać z kimś, czy chcemy grać ze wszystkimi, czy chcemy grać z żoną, kochanką albo z sąsiadem, nie?
Tak.
Który dzwoni dwa razy.
No, znaczy, krótko mówiąc, <laughs> to jest gra MMO,
<laughs> Twój trzy.
która dopuszcza rozgrywkę solową i w tej rozgrywce solowej będzie się można doskonale bawić. To jest jakby ten powrót trochę do Kotora, do tych graczy, którzy lubią bawić się sami w otoczeniu fenomenalnej fabuły.
Do korzeni. Mhm.
Ta gra ma to oferować, ale dużo gdybania.
Mhm.
Jeszcze żeśmy tego na własne oczy nie widzieli. Polski oddział Electronic Arts nawala, jeżeli chodzi o rozdawanie kluczy. No ale cóż, tak bywa.
Mhm.